Zabieg embolizacji zaczynam od badania USG, w którym wyznaczam miejsce dostępu naczyniowego. Najczęściej jest to pachwina, ale może być również przedramię lub okolica obojczyka. Następnie przygotowuję na jałowo miejsce dostępu naczyniowego i przygotowuję sprzęt wewnątrznaczyniowy. Miejsce dostępu znieczulam miejscowo, a następnie zakładam koszulkę naczyniową, która przypomina welflon. Pacjentka czuje niewielkie ukłucie w miejscu znieczulenia, reszta zabiegu jest bezbolesna. Z użyciem prowadnika wewnątrznaczyniowego dochodzę do żylaków miednicy i wykonuję flebografię, żeby potwierdzić lokalizację poszerzonych żył. Jeśli jestem we właściwym miejscu, to przechodzę do głównej części zabiegu, czyli do zamknięcia chorych żył za pomocą coili oraz pianki. W zależności od rozległości żylaków, ta część może trwać między 15 a 45 minut. Pacjentka podczas całego zabiegu jest w pełni świadoma i jest proszona o nabieranie powietrza oraz przytrzymywanie go, co ułatwia wykonanie zabiegu. Na koniec również wykonuję flebografię, która pokazuje, czy żylaki są prawidłowo zamknięte, a następnie usuwam prowadnik i dostęp naczyniowy. Po zabiegu pacjentka przebywa przez około 15 minut w sali pozabiegowej, gdzie jest podłączona pod kroplówkę nawadniającą oraz podawana jest profilaktyka heparynowa. Na koniec omawiam zalecenia pozabiegowe, a następnie pacjentka na własnych nogach opuszcza klinikę.